Wszystkim świnoujskim sportowcom, w tym w szczególności biegaczom, kibicom różnych dyscyplin sportowych w Świnoujściu, a także wszystkim tym świnoujścianom, którzy sportem się trochę mniej interesują, składam serdeczne życzenia noworoczne. Wszelkiej pomyślności w roku dwa tysiące dwunastym. Przeżyjmy ten nowy rok bardziej na sportowo niż...
Riki, jaki numer?
siedem pięć.
To dawaj do piersi.
Taki dobiegnę. Trudno, no ale to ja ten...
Tak, tak.
Aha, teraz ja grafy.
Mańka, przypnij mu.
Tak, żeby przeczytałam, tak.
Mania, chodź tutaj, przypnij mu numerek. Koleżanko z Gibel, nie, z Wikinglandu. Dawaj, dawaj. Uśmiech mi. No gdzie to głowę do dołu, daj do góry, no.
No kurde, muszę...
Czekaj, niech zapnie, no.
Bo nie widzę tego.
Ty masz zapnąć mu.
On.
O, on ma, ja mam sobie wszystko tam zrobić.
Riki.
Jestem, jestem, tylko... Kurczę. O.
Proszę, Riki w trakcie zapinania numerku. siedemdziesiąty piąty.
Jadę samochodem, bateria rozładowana.
Ale to niepotrzebnie pod spodem coś jest, nie? Tak to było tego, nie?
Aura nie sprzyja.
No.
Zawsze coś jest pod spodem.
Ale to teraz na portalu mi.
O Jezu! Na portalu mnie pocałował. Andrzej, ja cię pocałuję tak na portalu.
No.
Przesadził. Gdzie jest Janusz? Janusz puścił Filca. Żeby wygrał z Filcem, to kiedyś będzie zdobył tego punktu i by było. Ja się, ja się śmieję, bo nie wiem, czy, czy, czy wiesz, nie dał rady, czy jak. Ale się... Nie, nie.
O!
Panie trenerze, dołączyć.
Nie wiedziałam, że to
Co? Nie masz go? Nie mam. A ja zaraz zobaczę.
Ja nie wiem, gdzieś było to.
Koleżanka Heike Greenow z niedalekiej Niemiec. Prosimy tutaj. I buźka, buźka, proszę Państwa. Polsko-niemiecki uścisk.
Drugie miejsce.
Na drugiej...
Halo. Andrzej.
I w kategorii mężczyzn zwycięzcą został Marcin Kowalczyk. Na drugiej pozycji Grzegorz Wędrowski.
Pokaż się tu, czołem, halo.
Puchar do góry, do góry puchar.
O, trzymaj. O, tak będzie.